No, to będzie czyszczenie łańcucha przed podróżą. Zawsze to robię. O, mam takie pocięte ściereczki, których potem nie myję, tylko wyrzucam. Uwielbiam ten dźwięk. Teraz przymocuję sobie koszyczek, który przyda mi się jutro na bidon z narzędziami. Ślepa jestem. Głucha ślepa. Bardzo fajne koszyki. W Decathlonie kupione. W Decathlonie. Takie, które mm, tak z boku się wyciąga. O. Bidon. Bardzo fajne. Udało się. Udało się, udało się. Turururum. Obiecałam sobie, że wszystko przekopiuję sobie teraz wcześniej. Pójdę sobie spać jak człowiek. A to która jest godzina? piętnaście po północy. A ja jeszcze nie śpię.
I urwałam śrubkę. Kurde. Masakra. Tego to już nie odczepię. O, zepsułam. Zepsułam normalnie. Urwałam gwint. Ja nie mogę. Ja się nie nadaje. Trudno, będzie musiało jechać tak, na jednym tym. Następnym kluczem to może ogarnę. Odkręcam ten koszyk. Wujkowi Józiowi dam ten koszyk. O! Niech się cieszy. No i został gwint. Nie wiem, nie chce mi się iść do garażu po kombinerki. Został gwint. Będzie trzeba go wyciągnąć. Nie idę do garażu już. Trudno. Będzie tak, jak jest. O, trudno. Będzie na jednej śrubce. Uwaga. Próba generalna. O, i tak będę jechać. O. Git! Zrobiłam to inaczej. Nie wiem, czy będzie to widać. Tu sobie wkręciłam. Nie, to bez sensu jest. Co ja bym mogła tam włożyć? A może? Wiem, to jest dziwne. Nie, to nie jest dobry pomysł. Chociaż jeszcze inaczej to zrobię. To się uda. To się musi udać.
Uwaga, będzie próba generalna. Mój bidon na narzędzia. To jest bidon na narzędzia. Ma bardzo fajne rzeczy w środku. To pokażę później. Uwaga. No! Git. Sprawdzę, jak się będzie siedziało. Matko orła wywinę. E, e. Będzie mi zawadzać. <laughs> Nie podoba mi się to. O, no trochę się mieszczę. Matko jedyna, zaraz orła wywinę. Tu sobie mam narzędziówkę. Hmm. Tak sobie będę jechać, jechać, jechać. Jechać, jechać, jechać. Później schodzę, bo czerwone światło. No nie wiem. No nie wiem, na próbę tak zostawię. Później ewentualnie zmienię zdanie. Jak to ja. Dobra. Na razie tak zostaje. O. Tak sobie na razie to zostaje. Może będzie dobrze. To będę teraz przytwierdzać kolejną torbę. Śrubeczkami. No. Będę montować teraz uchwyt na moją pompkę. O taki. I tu będę wiozła pompkę. To jest bardzo dobry pomysł, bo zawsze ta pompka telepie mi się w mojej sakwie, w tej torbie. Tam jest takie fajne miejsce na rzepę, ale to jest tak, o tam, na tą pompkę. Ale to się jakoś nie trzyma. I stwierdziłam, że teraz na podróż wykorzystam te uchwyty tutaj. Tylko nie wiem, czy naklejki nie powinnam przykleić. Wszystko mi się porysuje.
Będzie się trzymać. I pompka sobie wyląduje tu na przykład. Uwaga, bum. Chyba będzie dobrze. Będzie dobrze. Jeszcze sobie tak obniżę. E, nie, no to mi się podoba. Przynajmniej to. No, zadowolona jestem. I jeszcze z tym nie wiem, jak to zrobić, czy na górze, czy na dole. Jakbym to przykręciła tu, jednak z tej strony. Czy tylko, tylko czy to się będzie trzymało? Spróbuję. Będzie próba generalna. No będzie dobrze. Będzie się trzymać. Będzie się trzymać, ale będę obładowana. Sakra. Dobra. Pakuję się dalej. To mi się podoba. No to już prawie się spakowałam. Mam tutaj cztery bidony, w tym będzie jedna kawa. Siedzisko moje ulubione. Yy, tutaj nie wiem, czy to wezmę. Jeszcze się tak zastanawiam. Jeżeli chodzi o kuchnię. Prześpię się z tym i pomyślę. Bo być może tego nie będę brała. Mapę tutaj sobie zebrałam. O, Lubelska Droga Świętego Jakuba. Tutaj są narzędzia. Ta pompka nie będzie brana, ona będzie w samochodzie, niech sobie na razie leży. Zamykanie pewnie to będę miała ze sobą, to będzie w samochodzie. Tu są narzędzia, pompka, ta jak ona się nazywa? Dętka na zmianę. Ale teraz będę jeździła na mleku. Boję się trochę, bo nigdy nie jeździłam na mleku. Yy, Tutaj mam powerbank, mnóstwo lampek, bo ostatnio mi zabrakło słuchawki, które no nie wiem, czy będę brała, bo o, jedna się zgubiła.
Trochę kasy. O, Haribo muszą być, koniecznie. Na kleszcze preparat, gaz pieprzowy, apteczka. Yy, jeżeli chodzi o ubrania, to bardzo fajną rzecz kupiłam. Nogawki i rękawki. I nie biorę żadnej długiej bluzy ani spodni na zmianę. Mój ulubiony ręczniczek, nowe rękawiczki. Tamte już mi się zużyły po chyba piętnastu latach. Także takie teraz będę miała. Koniecznie coś na szyję, bo ostatnio marznę na tym rowerze. Kurtka przeciwdeszczowa. I nie wiem, czy też to będę brała. Tutaj jest wiatrówka. Mam pokusę wziąć. Zobaczymy, jutro pomyślę. I nie biorę tak dużo rzeczy. To może tą kuchnię wezmę ze sobą? Kawę sobie zrobię po drodze. O. No zobaczymy. To wygląda, że jest dużo, tego nie jest dużo. Będę miała taki, taką nową torbę, nerkę. Tu jest, yy, o, jak to się nazywa? O, jak to się nazywa? No taki worek na picie, no. Taki z rurką i mogę sobie pić. Planuję tutaj część rzeczy spakować. Mam takie na widelce, na widełki, widelce. Małe sakwy czterolitrowe. No i jestem spakowana. Wszystko już mam. Tu spakowane, tu spakowane, torba spakowana. No i to spakowane, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zobaczymy jutro.